Studio radiowe zorganizowane na świeżym powietrzu pod namiotem Trójki przyciągnęło mnóstwo fanów Marka Niedźwieckiego i jego kultowej listy przebojów.
Słucham listy od osiemdziesiątego drugiego roku i to jest chyba szósta, siódma moja lista wyjazdowa, a że jest niedaleko, postanowiłem dzisiaj przyjechać do Bolesławca.
Już mam autograf i zdjęcie. Po prostu bardzo lubię Marka Niedźwieckiego przede wszystkim, jak również Trójkę. Wiele lat czekałam na ten moment, żeby przyjechał do Bolesławca. No jak już jest, to po prostu stwierdziłam, że nie warto iść, iść nigdzie indziej. I zostanę do końca.
Jesteśmy wychowani na trójce, szczególnie moja żona, która jest ogromnym fanem trójki, a mnie się to udziela.
Dzisiaj taka specjalna okazja, prawda? Zobaczyć na żywo, jak to się dzieje.
Specjalna okazja, jest nam, jest nam bardzo miło, że, że pan Marek gości w Bolesławcu.
Okazuje się, że znany radiowy prezenter nie potrzebuje wygłuszonego studia, aby równie profesjonalnie jak zwykle poprowadzić program, choć sam wypowiada się bardzo skromnie.
To jest duże wyzwanie. To wygląda może tak, że ja się bawię tym i że to jest nic takiego, ale stres jest ogromny. Przeżywam go właściwie przez cały dzień, więc całe szczęście, że dzisiaj sześć godzin w samochodzie, więc nie było czasu myśleć, potem jakiś obiad, chwila w, w, w hotelu, prysznic i tak z biegu. To wtedy jest najlepiej, dlatego że wchodzę tutaj, widzę ludzi, to to jest zupełnie inaczej i od razu atmosfera jest jakaś taka okej.
Marek Niedźwiecki przyjechał na zaproszenie Stowarzyszenia Via Sudetica także po to, aby promować Paradę Glinoludów, w której zresztą tym razem sam wziął udział.
Przede wszystkim odwiedzili nas podczas pięćdziesięciolecia Trójki w, na Myśliwieckiej i to było niezwykłe wydarzenie, dlatego że to była sobota i najbardziej niezwykłe było to, że tuż po godzinie dziesiątej politycy, którzy wychodzą ze śniadania, yy, są łapani przez telewizję, tak jak ja teraz przez was, żeby powiedzieć kilka słów. I nagle ta, ci, te, ci, ci ludzie chodzący, tacy dziwni, między tymi politykami, to było coś niezwykłego. Oni byli zaszokowani, ale efekt był genialny, dlatego że pokazały nas wtedy wszystkie telewizje, a o to chodziło.
Gliniada już tak zaszerzyła kręgi po Polsce i po świecie, że wpadliśmy kiedyś po prostu na siebie kiedyś, tam w Szklarskiej Porębie. A, a potem to już było tylko po prostu, oni chcieli nas do siebie na pięćdziesiątą rocznicę radia w Warszawie, gdzie im zrobiliśmy fantastyczną gliniadę i też oprawę artystyczną, animację tego święta, ich święta. No i potem w ramach rewanżu obiecali nam, że przyjadą do Bolesławca.
Między kolejnymi piosenkami Marek Niedźwiecki zapraszał kolejne chętne osoby do krótkich rozmów i pozdrowień na antenie Trójki. Były także autografy, a tłum fanów ani przez chwilę nie malał. W sobotę rano z tego samego miejsca Marek Niedźwiecki poprowadził swój program Markomania, podczas którego o Bolesławcu, ceramice i glinoludach opowiadało wielu bolesławian. W piątek i sobotę Bolesławiec był naprawdę mocno w eterze.